Siemanko, zanim odcinek, niedzielne wrapsterskie okazje. A tym razem nowość na sklepie, czyli Custom Bottle. Jest to yy, no, pusta butelka w sumie. Ale po co taka pusta butelka? Na przykład, jeżeli macie A P C, które jest koncentratem, możecie sobie je rozrobić tutaj w tej butelce i przykładowo markerem w odpowiednim miejscu napisać sobie, co to jest za produkt i w jakich jest proporcjach. Także dzisiaj do końca dnia minus trzydzieści procent na sklep wrapster kropka p l. P R. <laughs> A teraz lecimy z odcinkiem. I witajcie w kolejnym tym razem odcinku Wrap My Ride. W dzisiejszym odcinku następny, już przedostatni widz. Będziemy zmieniali jego furę i mamy taki mały poślizg, ponieważ tym razem nie z naszej winy. Widz ma do nas jeszcze sześćdziesiąt kilometrów. Umawialiśmy się na ósmą trzydzieści, a jest ósma czterdzieści pięć, plus jeszcze do tego godzina, więc wszyscy... O, nawet Siri się odezwała. <laughs> Wszyscy czekają w gotowości. No i myślę, że za godzinę gdzieś przyjedzie, przywitamy się. A jaka to fura? Zobaczycie za niedługo. Prawdopodobnie dzisiaj nie będzie. <clears throat> Ma sześćdziesiąt kilometrów od dwóch godzin do nas. No, także... <laughs>
No to chciałbym ci zaproponować whisky, ale jeszcze brakuje nam dwa miesiące.
Tak, Kuba, chodź, żebyś się nie nudził w trakcie czekania na yy, B M K.
Ale nie poważnie, przyjedzie czy nie przyjedzie?
Poważnie to się w trumnie leży, nie wiem. Na razie stoi...
A przyjechała folia? Trumna?
Trumna jest? Właśnie leży.
Folii nie ma.
Koniec spania.
Przecież ja nawet nie zdążyłem się zdrzemnąć. Ta wyłazi, ty wyłazisz, ta wyłazi, ty wyłazisz.
Tu jest kolejna rzecz, którą też w tym odcinku będziemy robili. Rezi przywiózł nam tiula i musimy go, proszę ja was, okleić w kolorze Audi. I jeszcze plus jeden taki mały smaczek, o którym na razie nie muszę mówić. Nie muszę, nie mogę mówić i dopiero dowiecie się w późniejszej części. A folia czarne szczotkowane aluminium. I tak to będzie ładnie wyglądało.
Się ubierz jak się zimno.
Ale folia nie pracuje w takiej temperaturze. Później, że chujowy aplikator.
No, jak będzie za ciepło, to się będzie rozwalać też.
To będzie się kaszka robić.
No.
Jak jest za zimno, to się będzie rwała.
Złej
Wczoraj Mati...
To i rąbek był spódnicy.
baletnicy to i rąbek u spódnicy, no.
Gdzie moje zamówienie?
Czy wysłaliście paczkę do Sochaczewa, bo czekam tydzień i pół?
Właśnie, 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 właśnie. Do wszystkich osób, którzy do nas dzwonią o zamówienia, piszą o zamówienia, do mnie na Instagramie, mailowo i tak dalej. Na Instagramie, tym tutaj, co się wyświetla, na bieżąco tłumaczę wszystkie takie ważne sprawy, więc jeżeli jeszcze nie kliknęliście follow, to kliknijcie. Wczoraj tam na przykład tłumaczyłem, że każda osoba, która zamówi cokolwiek u nas ze sklepu, no to trafia do nas zamówienie. To zamówienie trafia do chłopaków, żeby je spakowali. I w momencie, kiedy oni drukują etykietę, której nie możesz pokazać, to proszę ja was, dostajecie maila, że wasze zamówienie jest spakowane i oczekuje właśnie na kuriera. Więc jeżeli takiego maila nie dostaniecie, to znaczy, że paczka jest w trakcie pakowania. I teraz tak, jeżeli takiego maila dostaniecie przed jedenastą, to jeszcze w ten sam dzień ta paczka do was idzie. Jeżeli po jedenastej, no to paczka wyjdzie na następny dzień, bo kurierzy od nas zabierają wszystkie paczki właśnie o godzince jedenastej. Także jeszcze raz, ja bardzo rozumiem i wiem, że każdy chciałby jak najszybciej, natomiast jeżeli mamy osiemset paczek naraz do spakowania i dzisiaj właśnie wyjeżdża kolejne jakieś dwieście pięćdziesiąt paczek i tyle praktycznie codziennie od nas wyjeżdża w tym tygodniu. Także jeżeli chodzi o same zamówienia, to bardzo dziękujemy, ale pytania o to, gdzie wasze paczki, to troszkę się wstrzymajcie. Troszeczkę cierpliwości.
Będzie folia dzisiaj?
Folię, to potrzebujemy folii tak naprawdę.
Jest szansa. Twoje zadanie brzmi następująco. Przemysław, firma Wrapster. Musisz znaleźć kuriera G L S i odebrać towar i dostarczyć go do siedziby firmy.
Ja go znajdę, ale Przemek...
Przyjął?
Cześć, firma Wrapster z tej strony. Powiedz mi, gdzie w tej chwili krążysz, bo mamy paczkę, którą spaszasz. Dobra, to kolega podjedzie tak jak ostatnio do ciebie.
O, ludzie są niepoważni. Zaraz Hugo o, ten, o jedenastej, jak skończą paczki pakować. Akcja, kolejna misja, odpalamy piec. Także chłopaki tam poczyszczą i trzeba będzie to odpalić. Bo zimno już. Zima to zimno.
Co tam, Hugo?
No nie pytaj. Ciężko jest. Jak w kopalni.
Jak u nas na Śląsku, jo?
Jo.
Hopie!
Masakra. Nie wiem, jak tego zabrać. Nie mam szufelki żadnej.
To paczki już spakowane?
Nie no, to koledzy pakują.
Mhm, to ciebie zdegradowali.
No widzisz. O, oh, fuck. Przecież tego nie będę robił.
Jechaliście skąd?
Z Garwolina. Spod Warszawy.
O, i gdzie była taka traksa?
Na S osiem, tutaj już prawie u was.
No trochę się zeszło.
No przyznajcie się, że się spóźniliście.
<laughs> No, ale nie nasza wina.
A czyja wina? Dobra, chodźcie, poopowiadacie coś. No dobra, przyjechał do nas Piotr ze swoją E trzydzieści, także siemanko.
Siemanko.
Piotra też możecie kojarzyć z poprzedniego odcinka i przypomnijmy sobie, jak to było. Piotrek, który przyjechał moją miłością, <laughs> E trzydzieści.
Karbolina. Jest to B M W E trzydzieści, zrobiony kompletny remont, lakier, silnik jest dwa i pół, co klatka, rollbar, gwint, jak to przypada na E trzydzieści.
Okej, Piotr, poopowiadaj, co tutaj się zmieniło. Kiedy byłeś u nas? Dobre pół roku temu ponad, tak?
Dokładnie.
Dobrze, jest to już przedostatnie auto na Wrap My Ride. Zostało jeszcze, zostało jeszcze jedno.
Jakie?
Tego nie mogę powiedzieć, ale zgadujcie w komentarzach.
<laughs>
Opowiedz, czy coś się zmieniło oprócz tego, że odleciała ci lotka w trakcie jazdy?
Mieliśmy przygodę i zgubiliśmy lotkę, ale no odleciała sobie trochę.
Zgubiliście lotkę? Ale teraz?
No. <laughs>
Okej. Ale oj, oj.
No.
Ona jest z jakiejś tworzywa, z gumy.
Tak.
Naklej do szkła! No no, średnio. Czy coś się zmieniło oprócz tego, że odleciała ci lotka w trakcie jazdy?
W sumie to nic. W garażu się zmieniło, jest fałka, ale na razie trzeba poczekać. To jeszcze nie.
Ale jeszcze tutaj nie ma. Okej.
Na razie w garażu.
Czyli wszystko to, co było, tak jest.
Tak.
A co potem będziesz z nim robił? Jak będziesz fałkę wsadzał? Bo ja potrzebuję takiego, żeby do turbo wsadzić i wsadzić go do E trzydzieści cztery.
Nie wiem, szczerze. Możemy się dogadać. To bo pewnie na handel będzie.
Dobrze, dobrze.
I cena nie będzie za duża.
Yy, czy na coś jesteś przygotowany? Masz jakieś wyobrażenie, jakbyś chciał, żeby wyglądała?
Nie wiem, sam.
Dobra, czyli wszystko zostaje w naszych rękach.
<laughs>
To czego się spodziewać? Jaki kolor będzie?
Nie mam zielonego pojęcia, zobaczymy.
Jakie, jakiś te?
Ładny. <laughs>
<laughs>
Okej, jeżeli chodzi o y, małe spóźnienie, to tutaj możesz wytłumaczyć, że nie drogi, wypadek był po drodze.
Drogi. <laughs> Nie no, wypadek był, no i się spóźnili.
Mieliśmy być o ósmej trzydzieści, jest jedenasta dwadzieścia.
Niestety.
Także my tak naprawdę nie mamy już za dużo czasu. Poproszę kluczyki na telefon do odbioru. Wszystko w naszych rękach. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
I co, tak z buta sobie mam iść?
Na pewno chyba yy, zamówimy ci zaraz jakiegoś Ubera.
E, jeszcze jedno, jedno zapomniałem. Tarent Glue.
Ach, oczywiście Tarent Glue, jak również inne kosmetyki możecie dostać na sklep wrapster kropka p l.
Dobrze?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Y'all better pay for the C D. Y'all better pay to come see me. They left the whole crowd sleepy, and that's why you really gon' need me.
Yy, mój pomysł jest taki na B M K. Tym razem chcemy pojechać klasycznie, nie w jakieś wystrzelone projekty zadrukowane i tak dalej. Pojedziemy klasycznie, ponieważ to auto też takie jest i tak bym chciał, żeby było zachowane. A, myśleliście, że zdradzimy wam kolor, ale nie tym razem, bo uwaga. No i tak jak już widzieliście, będzie
Takie.
Tu padła nazwa folii.
folia. Będzie wyglądała jak lakier i wydaje mi się, że do tego auta siądzie, a czy siądzie, to nie wiem, oglądajcie do końca. Mamy osiemnaście metrów bieżących, powinno nam na całe auto starczyć. Z małym zapasem, w razie czego jakby coś nie poszło. Tak jak na przykład nie poszło ściąganie nam zderzaka. <laughs> Więc, więc jeszcze tutaj z tym zderzakiem powalczymy, ale tak naprawdę no, czasu mamy, wiecie sami ile, więc od razu Kuba tniemy i maska.
To nie ja, to on. Tak, ja się zabieram za oklejanie maski, no.
C.
Okej.
Jeszcze dwa słowa na temat folii. Tak jak widzicie, folia trzy M, seria dwadzieścia osiemdziesiąt i dokładny kolor to jest
Tu padło oznaczenie koloru folii.
yy, folia wylewana z metalikiem w środku, plus do tego klej kanalikowy, tak żeby cała realizacja wyglądała ładnie. A to, co to jest klej kanalikowy, to już nieraz Wam mówiłem.
But you seem to want it for free. I ain't doing video unless I'm gonna get paid. Yeah, I've been working on a give. I ain't doing free shows.
Dobra, pokażę Wam teraz taką fajną właściwość folii. Akurat trzy M K tak ma i to bardzo, bardzo ułatwia montaż na takich dużych powierzchniach. Bierzecie sobie opalarkę, folia jest luźno na całym elemencie i wystarczy, że całą folię sobie po prostu położoną na luźno na elemencie wygrzejecie i większość takich zmarszczek po prostu zniknie, bo folia się rozprostuje na masce.
Better pay to come see me. They left the whole crowd sleepy, and that's why you really gon' need me. Y'all better pay for the C D.
Znałeś taką technikę, Kuba?
Tak, ponieważ uczył mnie e, najlepszy człowiek, e, który potrafi nauczać, najlepszy wrapper na świecie, ten oto tutaj pan.
Bez śmieszku.
A przepraszam bardzo, nie były śmieszki. Nawet wazelinki nie użyłem, tak.
Ładny kolor, podoba mi się. I nie będzie przesadzony, będzie dobrze wyglądał. I tak naprawdę mamy połowę maski już na płasko, wystarczy to wszystko wyraklować. Teraz zostawiam opalarkę Kubie. Ja sobie tutaj działam.
Dziękuję.
Yeah, yeah, yeah. Seal the servants in their head or in their hand. Buy yourself while you can. Y S L, all them all bands wax so like the garment. My advice to the harlot, take what you can. Only for a season to be delivered up like a lamb into the feast until we need him. Jesus watches the nations move. Step by step, the Quaker make the nations move. Same fate looking to invade the nation soon. Sweet smell of words to encase a fragrant tomb. Faced with the option that you either break or be ruled, or resort to the evil that you attempted to remove. But maybe it's conspiracy or mystery, epiphany, the predicament of seeing the serpent's identity. Difference being that you persist to uncover the illusion and trickery until what you get to see. Paint a picture of history. Lions, tigers, bears, and dragons. Oh my. Bronze, iron teeth like daggers. Oh my. Kings and kingdoms that we couldn't imagine. Oh my. Travel down this yellow brick road for an ounce of gold.
For an ounce.
The wizard of
yeah.
Nie wiem. Kto?
They say I speak with authority. I can't help it, homie. God's hand took a hold of me. Put me in the game, dropped the spirit and it's pulling me. Put me in my seat, my enemy sits before me and it's real. And that's just how we roll.
Ci się Boże kolor podoba?
Już miałem w tej samej chwili <laughs> ciebie o to zapytać. Nie wiem. Zobaczymy, jak wyjedzie przy świetle dziennym, jak to wygląda, nie?
A szczerze?
Nie moja bajka.
On a mission you cannot control. I see a slave sell your soul for an ounce of gold, but never take the path of freedom rolling down the narrow road. Oh no, oh yeah, oh my. I got the people screaming Jesus from the stand, so fly. Ho.
Dzień dobry.
Witajcie w kolejnym dniu.
W kolejnym replajcie. W kolejnym dniu. Połowa auta już oklejona. Zaraz wam pokażemy, zaraz omówimy, ale jest dopiero godzinka dziewiąta, więc najpierw kawka.
I'm a star right, got a bark right, I induce pain, I am Liu Kang.
Make some new this. Oh, you wanna know who I am? I'm the man. Thought you knew. Now you know what it do. I'm a ninety-four baby, swanking like a brand new Mercedes. And I'm dapping down on my feet and my ride too clean. Wake up every morning, hand a lemon in my tea. Moral of the story is, you are you, and I am me. Just be. I'm a gentleman, now I'm settled in. Even when they said don't let him in, I said guess again. What's the way I walk into a room and everybody stare? Godfather like presence, everybody know I'm here. Stepping right into my office, pouring bourbon on the rocks. Toast to the homies that can never see the light, and the haters that forever see my ghost. What a night, ah man. Oh, you wanna know who I am? Oh, you wanna know me?
Uff, się napocili. Nie przewidzieliśmy jednej rzeczy. Z racji tego, że tutaj kanapa jest, wygląda jak wygląda, zaraz wam pokażemy. O, właśnie tak wygląda. No to mój pomysł jest taki, że oddajemy kanapę do Mirasa z M S Car Design ze Szczecina. Mirasa znacie już z Wośpów, bo robił tapicerki do jednego i drugiego projektu na Wośpie. A propos Wośpu, to jeszcze będę was też informował na przyszły rok. No i wygląda jak wygląda. Chcemy ją obszyć na nowo, żeby był ładny w środeczku. Jak już będzie ładny na zewnątrz, to ładny też niech będzie w środku. To takie mała niespodzianka dla właściciela B M-ki. Hugo, masz bardzo bojowe zadanie, coś jak misja w G T A, chodź.
Uwielbiam.
Hugo, trzeba to wziąć tak o, w jakieś trzy połączone kartony z delikatnym wypełniaczem, pozawijać i przygotować, żeby to kurier dzisiaj zabrał.
No dobra.
Przemas, a ty nadaj paczkę czymśkolwiek.
Do paczkomatu.
<laughs> No Hugo ostatnio wysłał do paczkomatu półtora metrową rolkę folii.
Nagrywam. Łapiemy ostrość. Siemano, dzień dobry. Właśnie przyjechałem do firmy. W razie czego to nazywam się Mirek Sałam. Prowadzę firmę M S Car Design, ale to nieistotne. Zobaczcie, mamy połowę października, w zasadzie drugą połowę października. Zobaczcie, co tu się dzieje w ogóle. Polska złota piękna jesień. Ale nie o tym dzisiaj. Przyjeżdżam sobie do firmy, a tutaj stoi takie coś. Chłopaki są niesamowicie szybcy. Chłopaki stąd. Wczoraj przesyłkę wysłali, dzisiaj już jest. Otwieramy paczuszkę, zobaczymy, co jest w środku. Ja to wiem, wy zobaczycie za chwilę. Jesus, kto to pakował? Ile taśmy zużył? No dobra. Au! No dobra. Co to się tu stanęło? Ożeż ty. Kanapa, jak widać, jest już trochę zmęczona życiem. Ale to zmęczenie postaramy się zlikwidować. Nie ma za dużo czasu, <laughs> więc trzeba się brać do roboty i to naprawdę, naprawdę żwawym tempem. Narzędzia destrukcyjne w dłoń i ogień, bo nie ma czasu. Pokaż, kotku, co masz w środku.
Niemiec mnie ugryzł. Co za świnia.
I've been working hard, trying to get it in, putting in work. Still doing my thing. I got this new angle headed in a new direction. Max. It don't take all day to see if the sun is out. Everybody got excuses, ain't nobody running out. Me, I'm action oriented. That should be my album title. Dedication and commitment, man, that shit is hella vital. The key to success was lost in a haystack. twenty albums later, man, I got my place back. And I got a couple placements where they don't even place rap. And now I got some new fans and I know where they stay at. And they message me just to see how I'm doing. Uh-huh. And I hit them right back to let them know I'm still pursuing the dream. We on the same team, know what I mean? I'ma represent the brand and try to get this.
Długi, a jak będzie szeroki. Bo mniej więcej chcę połowę tej długości zrobić, żeby on był taki w miarę duży, żeby jak dron będzie.
No. Czyli przetłoczenia nieistotne.
Nieistotne są. Będę po prostu, masz szerokość powiedzmy na sześćdziesiąt centymetrów.
Dobra. Mhm.
dwa dwadzieścia jest, no to takie metr dziesięć, żeby miał. To będzie dobrze.
Dobra, zaraz zobaczę, otworzę.
Ha, bo wy jeszcze nie wiecie, o co chodzi. I się nie dowiecie, ale zobaczycie później. Na pewno się dowiecie w tym odcinku i na pewno przyjeżdża do nas w tym odcinku jeszcze Remek. Mały update, co tutaj z B M ką? Jest oklejony prawie cały przód, maska, błotniki i lewy bok. Teraz będziemy oklejali bok prawy. I z takich rzeczy na bieżąco. Tak jak widzicie, listwy, nie chcemy, nie chcemy ich ściągać, żeby no, potem ich nie wklejać w to samo miejsce. One są na całą szerokość drzwi, więc po prostu odcinamy w uszczelkach tutaj. Więc jest tutaj z dwóch elementów. Tu niestety jest troszkę trudniej, bo trzeba tą listewkę całą obejść dookoła, tak żeby okleić ten element z jednego kawałka. Tutaj na fabrycznych spoinach jest łączenie. Progi ściągnęliśmy i przykleimy je dużo lepiej. No a taką najtrudniejszą i w sumie najciekawszą rzeczą to będzie oklejenie dachu, którego nie widzicie, bo jest auto podniesione. Natomiast dach musimy okleić razem z tymi słupkami tutaj przed nimi i razem ze słupkami tylnymi, ponieważ to jest wszystko zrobione z jednej blachy bez łączeń, a łączenie poprowadzimy sobie tutaj w tym miejscu w oryginalnym przetłoczeniu. Dlaczego mówię, że jest to dosyć trudne? Bo mamy trzy metry bieżące materiału i jeżeli mamy rolkę folii, no to ona będzie szła pionowo. Więc będziemy musieli po środku, tu gdzie jest szyba, zrobić łączenie, nagrzać folię i po prostu ją porozciągać na słupki, na boki. No i będzie to dosyć fajnie i śmiesznie wyglądało. To z takich rzeczy z B M ką. A teraz druga rzecz, czyli tiul Reziego. Oklejamy wszczotkowane czarne aluminium, tak jak całe auto. I no on jest dużo większy niż myślałem. <laughs> Myślałem, że jest troszkę mniejszy i trzeba gdzieś wymyślić mądre łączenia. Łączenie wymyśliłem tutaj. Pierwszy element to będzie cała ta listewka, potem drugi element tył bagażnika i całe to narzucamy na raz. I to jeszcze nie jest koniec, bo Rezi sobie wymyślił grafikę, którą na samym środku tiula będzie duża, żółta grafika. Ja się zabieram do pracy, odtłuszczam to wszystko, no i zaczynamy kleić od tyłu.
Feeling like I'm dying, kicking and I'm screaming, but nobody hear me crying. Mama shedding tears cause she hurting within. Like what could have been, could have been, what could have been. I could have been the baller, I could have been the star, I could have been the flyest thing that you ever saw. But nobody took the time just to love me. I love me, love me, I love me. I could have been the baller, I could have been the star, I could have been the flyest thing that you ever saw. But nobody took the time just to love me. I love me, uh, I love me. Yeah, yeah, uh, uh, could have been, I could have been, I could have been, I could have been.
Audycja zawierała lokowanie produktu. Co masz na myśli? To taka normalna dziewka, dawka cukru i kofeiny dla mnie.
Te przetłoczenia to Remek będzie musiał to wrzucić na czterech wideo. Jest masakra.
Dlaczego?
Jest masakra, bo jest bardzo dużo tych wszystkich przetłoczeń takich drobnych i nie chcę nigdzie pozamykać sobie powietrza. Jeszcze mi jedno zostało, uwaga, nie dotknij. Już mam trzy zrobione, jeszcze tylko jedno, no i front najgorszy, bo tutaj mamy cztery narożniki, które się zbiegają w jednym miejscu. No gdzieś trzeba uciekać z tymi nadmiarami folii, ale nie jest źle. Nie ma co narzekać, trzeba kleić. Jak to już zepsuję, to już więcej folii nie mam. A jutro Remek musi to odebrać. Więc lepiej, żebym tego nie zepsuł.
But I got that whoa. Wanna get team, but you got that whoa. Get it like everybody wanna chill when I build like ooh. All up on the scene, but I green like ooh. Wanna be the flop, but I thought you knew. Wanna get chill when you really wanna.
Siemka,
Dzień dobry.
Siemko. No chodź, bo tak łyso coś na tym dachu. Musiałem gumę wziąć, bo jadłem rybę. <laughs> Przepraszam. Chwilę pożuję. Po gumie żujkę.
Nie mogę się tak od razu pogadać. Patrzę przez wizjer, więc jeszcze nie widzę.
A czekaj, ja ci zrobię...
Oh boy. Oh boy.
Since the beginning of time, I was blessed with the talent. Uh-huh. Just a little lad watching Smokey and the Bandit. Yeah. Obsessed with a firebird, running from the popos. Call them stormtroopers, don't be sleeping on the no-no. No. Me and my girl Mimi on a mission for the bag. Yeah. Stress building up, so I take a couple drags. Whoa. Breathe in, breathe out. We don't take no days off. Yo, Poe, good looking out. Uh-huh.
Nice. Fajnie.
Wiesz, jak to będzie z drona wyglądało zajebiście? Na maksa fajnie.
No i tej wielkości chyba wydaje mi się, że piorun jest, jest całkiem git.
Zarąbisty. Nie no, jest, jest mega super, bo w momencie, kiedy będę leciał i będzie efekt z góry niesamowity.
W, w momencie, kiedy Remek będzie leciał.
Dead, I resurrected the rhyme and put it on a music bed.
Ja tam zawsze się boję, że jak tu tak ktoś szybko, szybko jedzie, że tam mu ktoś wyjedzie na końcu i tylko tak patrzę, żeby nie przywalił w nic. Dobra, kochani, powoli będziemy kończyli ten odcinek. Niestety tym razem troszkę bez entuzjazmu, bo jesteśmy po całym tygodniu naprawdę ciężkiej pracy. Nie tylko tu, ale też tam. Doskonale wiecie, bo jesteście na bieżąco. I tak, wielkie podziękowania dla Kuby na, na pewno. Chodź, Kubuś.
Dzień dobry.
Tak, tutaj ładnie oklejone E trzydzieści.
Cześć.
Natomiast, tak jak mówiłem, tego koloru nie zdradzimy dzisiaj. Musicie oglądać za tydzień, w niedzielę o godzinie...
siedemnastej?
Sam jesteś siedemnasta, o godzinie dwunastej.
<laughs> A, przepraszam, to nie ten odcinek.
W niedzielę o godzince dwunastej zobaczycie odbiór, reakcję właścicieli, no i w jakim kolorze okleiliśmy B M K. I przede wszystkim zgadujcie w komentarzach, jaki to jest kolor. No jestem ciekaw, jak bardzo kreatywni jesteście.
I co?
My kończymy, wbijajcie na Wrapster Poznań, tam zostawcie wszystkie follow, u nas na wszystkie media społecznościowe, subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco, komentujcie, udostępniajcie, będziemy bardzo wdzięczni i nie zapomnijcie, że do końca dzisiejszego dnia jest promocja minus trzydzieści procent na puste buteleczki i także trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć!
I had to leave you, but I know I showed you just how much I love you. Keep walking to me. I had to leave you, but I know I showed you just how much I love you. Keep walking to me.